Rola sportu w czasie wojny, pasjonujący, pasjonujący panel poświęcony sankcjom. Wydaje mi się, że wielu osobom otworzył oczy, no bo chyba to była wiedza trochę zakulisowa. Nie było wcale tak łatwo przekonać społeczność międzynarodową, żeby sankcje jakiekolwiek nałożyć na Rosjan.
No dokładnie tak, to co się dzisiaj wydaje oczywiste, wtedy ani oczywiste nie było, ani nawet takie łatwe, a opór niektóre federacje stawiały do samego końca i nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli społeczność międzynarodowa, tutaj nasza rola jest obiektywnie największa, bo jesteśmy sąsiadem Ukrainy i myślę, że najlepiej rozumiemy i najbardziej jaskrawo widzimy to, czego tam dokonuje Rosja i jak wielką wagę trzeba temu nadać. Jeżeli my przestaniemy trzymać ciśnienie, to niewątpliwie Rosjanie wykorzystują każdą okazję do tego, wykorzystają, żeby wrócić na areny międzynarodowe sportowe, a tego sobie do czasu przynajmniej zakończenia procesu pokojowego na Ukrainie nikt w cywilizowanym świecie już dzisiaj nie wyobraża. I to jest ogromny sukces, który osiągnęliśmy w ramach tych naszych zabiegów dyplomatycznych, które prowadziliśmy przez ostatnie miesiące. A łatwo naprawdę nie było. Ja tutaj często powołuję się na przykład Federacji Narciarskiej FIS-u. Bodajże w marcu w Polsce odbywały się Mistrzostwa Świata młodzieżowców w narciarstwie klasycznym i naprawdę do ostatniej nocy, dosłownie do nocy przed rozpoczęciem tej imprezy prowadziliśmy z szefem FIS-u rozmowy telefoniczne. Ja ostatecznie musiałem zagrozić tym, że wypowiem umowy na dzierżawę obiektów Zakopiańskiego COS-u, czyli kompleksu skoczni, i że ta impreza nie odbędzie się z tego powodu. I dopiero takie postawienie sprawy doprowadziło do tego, że o godzinie około 23 spotkał się zarząd online po raz kolejny i podjął oczekiwaną przez nas decyzję dotyczącą wykluczenia rosyjskich zawodników z tych zawodów, a my nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby na terenie Rzeczypospolitej jeszcze w kontekście tego wszystkiego, czego się wówczas domagaliśmy od społeczności międzynarodowej, Rosjanie wystartowali. Tutaj też warto wspomnieć o tym, jak świetnie zachował się wówczas ówczesny prezes Apoloniusz Tajner, który nie tylko stał za nami murem i za taką decyzją, że jeżeli nie będzie decyzji o wykluczeniu Rosjan, to w tych mistrzostwach świata nie startujemy, ale znalazł poparcie bardzo wielu związków krajowych i ta impreza odbyłaby się wówczas bez FIS-u, jako nieformalne Mistrzostwa Świata, bez Rosjan. Myślę, że to wszystko spowodowało, że FIS musiał się ugiąć i tego typu naciski były potrzebne w bardzo wielu przypadkach. Już to naprawdę nie było łatwe. Samo się nie zrobiło, to na pewno.
Czyli zgodzimy się, że środowisko międzynarodowe sportowe nie ma takiego wademekum postępowania w podobnych sytuacjach. Czy takie wademekum powinno powstać? Czy w ogóle jest szansa, żeby coś takiego powstało w przypadku kolejnych konfliktów?
No niestety jest tak, że w środowisko sportowe, no oczywiście jeżeli mamy do czynienia z wojną światową, to siłą rzeczy życie sportowe zamiera, natomiast jeżeli mamy do czynienia z wojnami, które nie mają jeszcze charakteru multilateralnego, są bilateralne, to środowisko sportowe bardzo często stara się tych wojen nie dostrzegać, nawet w sytuacji takiej, jak mieliśmy do czynienia przecież z tym atakiem Rosjan na Ukrainę, kiedy złamany został wprost olimpijski pokój, bo przypominam, że Rosjanie dokonali tego ataku pomiędzy Igrzyskami Olimpijskimi a paraolimpiadą, która zaczynała się kilka dni później w Pekinie, w związku z czym wprost olimpijski pokój został złamany. Pytanie, ja tego argumentu używałem bardzo często, co jeszcze musiałoby się wydarzyć, jak musiałby się zachować kraj agresora, żeby MKOL, a w ślad za tym federacje sportowe zauważyły problem. To nam się udało i to jeszcze raz powtórzę, to wcale nie było oczywiste, bo bardzo mocno Rosjanie zabiegali o to, żeby traktować ten konflikt w kategoriach typowo lokalnego konfliktu. Nam się udało go umiędzynarodowić. W mojej ocenie to miało również ogromny wpływ na to, jak później świat zachodni podchodził już nie tylko do sportu, ale ogólnie do ataku Rosjan na Ukrainę, czyli do tej pomocy, którą Ukraińcom nie tylko Polska, ale szereg innych krajów udzielaliśmy i udzielamy ciągle, a to przełożyło się moim zdaniem wprost na zdolności Ukraińców do obrony własnego terytorium i do tego, że ta akcja dla Rosjan jest ciągiem niepowodzeń.